Kochani, chciałbym spełnić swoje marzenia i wystąpić Disco Star, wziąć udział w castingach, dojść daleko. Liczę na pozytywną ocenę i dostanie się do programu i poznanie zajebistych ludzi. Proszę o dobrą ocenę i pozytywną odpowiedź. Całuję, Marcin Kruszewski, prezes Kruszek. Kochani, chciałbym spełnić swoje marzenia i wystąpić Disco Star, wziąć udział w castingach, dojść daleko. Liczę na pozytywną ocenę i dostanie się do programu i poznanie zajebistych ludzi. Proszę o dobrą ocenę i pozytywną odpowiedź. Całuję, Marcin Kruszewski, prezes Kruszek.